Rozdział drugi, w którym mowa jest o tym, jak Muminek przemienił się w potwora i jak zemścił się na mrówkolwie oraz o tajemniczej nocnej wędrówce Muminka i Włóczykija. Na wypadek, gdybyście nie wiedzieli, mrówkolew jest drapieżnikiem, który zagrzebuje się w piasku, pozostawiając nad sobą niewielki okrągły otwór. Do otworu tego wpadają nic nie podejrzewając mniejsze owady, które mrówkolew chwyta i pożera. Jeśli mi nie wierzycie, możecie to wszystko przeczytać w encyklopedii. W pewien ciepły letni dzień, gdy nad Doliną Muminków mżył drobny deszczyk, postanowiono bawić się w chowanego w domu. Ryjek z pyszczkiem ukrytym w łapkach stał w rogu pokoju i liczył głośno. Gdy doszedł do dziesięciu, zrobił obrót na pięcie i zaczął szukać. Najpierw w zwykłych kryjówkach, potem w niezwykłych. Muminek leżał pod stołem na werandzie. Czuł się trochę niepewnie. To nie było dobre miejsce. Ryjek z pewnością zajrzy pod obrus, a Muminek wtedy wpadnie. Rozglądał się w prawo i w lewo i wzrok jego padł na wysoki, czarny kapelusz, który ktoś postawił w kącie. Wspaniały pomysł! Ryjkowi nigdy nie przyjdzie na myśl zajrzeć pod kapelusz. Muminek szybko pobiegł od kąta i włożył kapelusz na głowę. Nie sięgał mu co prawda dalej niż do pasa, ale jeśli się skulił i schowa ogonek, z pewnością nie będzie można go dojrzeć. Muminek zachichotał, słysząc, jak Ryjek znajduje wszystkich po kolei. Paszczak najwidoczniej znowu schował się pod kanapę. Nigdy nie mógł znaleźć lepszego miejsca. Teraz wszyscy rozbiegli się, by szukać Muminka. Po dłuższym oczekiwaniu ogarnęła go obawa, że znudzi im się szukanie. Wyszedł więc spod kapelusza i wytknąwszy głowę zza drzwi zawołał: A kuku, spójrzcie na mnie! Ryjek patrzył na niego przez dłuższą chwilę. Spójrz lepiej sam na siebie, powiedział w końcu raczej nieuprzejmie. Kto to taki? Spytała szeptem panna Migotka. Ale wszyscy potrząsnęli przecząco głowami, w nie przestając przyglądać się Muminkowi. Biedny Muminek w czarodziejskim kapeluszu przemienił się w bardzo dziwne zwierzę. Wszystkie okrągłe części jego ciała zrobiły się cienkie, a wszystko, co było małe, zrobiło się duże. A najdziwniejsze było to, że tylko on jeden nie zdawał sobie sprawy z tego, co się stało. Ale zdziwiliście się, co? Powiedział, stawiając niepewnie kroki na długich pajęczych nogach. Nie macie pojęcia, gdzie byłem. To nas wcale nie interesuje, odparł Ryjek. Ale jesteś rzeczywiście tak brzydki, że każdego może to zdziwić. Jacy wy jesteście niemili, odpowiedział rozżalony Muminek. Na pewno za długo musieliście mnie szukać. Co teraz robimy? Przede wszystkim powinieneś się chyba wszystkim przedstawić, odezwała się chłodno panna Migotka. Nie wiemy przecież wcale, kto ty jesteś.
Muminek spojrzał na nich zdumiony, ale pomyślał sobie zaraz, że to pewnie jakaś nowa zabawa, więc roześmiał się uradowany. Jestem królem kalifornijskim, zawołał. A ja jestem panna Migotka, powiedziała panna Migotka. A to jest mój brat. Nazywam się Ryjek, przedstawił się Ryjek. A ja jestem Włóczykij, powiedział Włóczykij. Ech, jesteście tacy nudni, powiedział Muminek. Czy nie mogliście wymyślić nic oryginalniejszego? Jakichś śmieszniejszych imion? Chodźcie, wyjdziemy na dwór, zdaje mi się, że się rozpogodziło. Muminek zszedł po schodach do ogrodu, a pozostała trójka szła za nim bardzo zdziwiona i dość nieufna. Kto to jest? Spytał Paszczak, który siedział przed domem, licząc słupki słonecznika. To jest król kalifornijski, odpowiedziała panna Migotka niepewnie. Czy on będzie tu mieszkał? Pytał dalej Paszczak. O tym niech zadecyduje Muminek, odparł Ryjek. Ciekaw jestem, gdzie się podział. Muminek roześmiał się. Jesteś doprawdy czasem dość zabawny, powiedział. A może byśmy go poszukali? Czy znasz go? Zapytał Migotek. Tak, odpowiedział Muminek. Właściwie znam go nawet dość dobrze. Muminek zachwycony był nową grą i uważał, że spisuje się doskonale. Kiedy go poznałeś? Zapytała panna Migotka. Urodziliśmy się jednocześnie, odpowiedział Muminek, ale kawał łobuza z niego. W domu nie można z nim po prostu wytrzymać. Fe, nie wolno ci tak mówić o Muminku, przerwała mu oburzona panna Migotka. Jest najlepszym trolem na świecie i strasznie go wszyscy lubimy. Muminek był zachwycony. Przez chwilę nic nie odpowiadał. Doprawdy, powiedział w końcu, a ja sądziłem, że Muminek to nic dobrego. Tego już było za wiele. Panna Migotka rozpłakała się. Idź precz, krzyknął groźnie Migotek, bo dostaniesz lanie. Dobra, dobra, powiedział Muminek pojednawczo. Przecież to tylko zabawa. Cieszę się bardzo z tego, że mnie tak lubicie. Wcale cię nie lubimy, krzyknął Ryjek. Dalej go, wypędźmy tego obrzydliwego króla, który tak obraża naszego Muminka. Tu wszyscy razem rzucili się na nieszczęsnego Muminka. Był tak zaskoczony, że nie mógł się bronić, a gdy w końcu wpadł w złość, było za późno. Leżał pod stosem atakujących go łapek i ogonów. W tej samej chwili na schodach werandy ukazała się mama Muminka. Co wy wyprawiacie, dzieciaki? Zawołała. Przestańcie zaraz się bić. Tłuką króla kalifornijskiego, szlochała panna Migotka. Dobrze mu tak. Muminek wydostał się spod gromady napastników, zmęczony i zły. Mamusiu, zawołał, to oni zaczęli. Trzech na jednego, to niesprawiedliwe. Ja też tak uważam, powiedziała z powagą mama Muminka. A ktoś ty właściwie taki, zwierzaczku? Przestańcie już z tą głupią zabawą, krzyknął Muminek. Nie jesteście ani trochę zabawni. Jestem Muminek, a ty jesteś moją mamusią i już. Nie jesteś Muminkiem, zaprzeczyła panna Migotka z pogardą. On ma małe, ładne uszki, a twoje wyglądają jak uchwyty od wielkiej kadzi. Oszołomiony Muminek chwycił się za głowę i natrafił na parę ogromnych, pomarszczonych uszu. Ależ ja jestem Muminek, krzyknął z rozpaczą. Czy mi nie wierzycie?
Muminek ma zgrabny, nieduży ogonek, a twój wygląda jak szczotka kominiarska, krzyknął Migotek. Ach, również i to było prawdą. Muminek pomacał się z tyłu drżącą łapką. Oczy masz jak talerze, wrzasnął Ryjek. Muminek ma małe, miłe oczka. Otóż to właśnie, potwierdził Włóczykij. Jesteś oszustem, zadecydował Paszczak. Czy nikt mi nie uwierzy? Wybuchnął Muminek. Przyjrzyj mi się dobrze, mamusiu. Musisz przecież poznać swojego Muminka. Mama Muminka spojrzała na niego badawczo. Patrzyła długo w jego wielkie, wystraszone oczy, po czym powiedziała spokojnie. Tak, ty jesteś Muminek. Zaledwie to powiedziała, Muminek zaczął się przeobrażać. Oczy, uszy i ogon zaczęły mu się kurczyć, a nos i brzuszek rosnąć. I oto mieli go przed sobą w jego zwykłej postaci. Chodź, niech cię ucałuję, powiedziała mama. Widzisz, ja zawsze poznam swojego małego Muminka, cokolwiek by się zdarzyło. Trochę później, tego samego dnia, Muminek i Migotek siedzieli w jednej ze swych kryjówek, w tej pod krzakiem jaśminu przypominającej grotę z zielonych liści. No, ale musiał przecież być ktoś, kto cię przemienił, upierał się Migotek. Muminek zrobił przeczący ruch głową. Nie zauważyłem nic niezwykłego, powiedział. I nic nie jadłem, ani też nie wymawiałem żadnych niebezpiecznych słów. A może wszedłeś przypadkiem w jakieś zaczarowane koło? Zastanawiał się Migotek. Nie wiem, odpowiedział Muminek. Siedziałem przez cały czas pod czarnym kapeluszem, którego używamy jako kosza do papierów. W środku kapelusza? Zapytał Migotek podejrzliwie. Tak, w środku kapelusza, przytaknął Muminek. Siedzieli jeszcze przez chwilę, zastanawiając się nad tą sprawą. Nagle jednocześnie zawołali: to musi być... I spojrzeli na siebie. Chodź, zawołał Migotek. Weszli na werandę i bardzo ostrożnie zbliżyli się do kapelusza. Wygląda całkiem zwyczajnie, powiedział Migotek. Oczywiście, jeżeli nie brać pod uwagę tego, że cylinder zawsze wygląda trochę niezwykle. Ale jak my się dowiemy, czy to był właśnie on? Zastanawiał się Muminek. Najlepiej chyba będzie, jeśli wejdę do niego jeszcze raz. Może ktoś inny dałby się na to namówić, doradził Migotek. To byłoby nieładnie, powiedział Muminek. Skąd możemy wiedzieć, że się wszystko dobrze skończy? No to weźmy jakiegoś wroga, zadecydował Migotek. Hmm, zastanowił się Muminek. Czy masz kogoś takiego? Na przykład świnkę morską? Powiedział Migotek. Muminek potrząsnął głową. Jest za duża, powiedział. No a mrówkolew? Zaproponował Migotek. To dobra myśl, zgodził się Muminek. Wciągnął pewnego razu mamę do swego dołu i nasypał jej piasku do oczu. Wyruszyli więc natychmiast, by odszukać mrówkolwa, zabierając z sobą duży słoik.
A że podstępnych dołów mrówkolwa szukać należy na piaszczystej plaży, udali się nad morze. Wkrótce Migotek odkrył duży, okrągły otwór i natychmiast zasygnalizował to Muminkowi. Jest tu, powiedział szeptem, ale jak my go zwabimy do słoika? Zostaw to mnie, odpowiedział również szeptem Muminek. Po czym wziął słoik i zakopał go w piasku otworem do góry tuż koło jamki. Uporawszy się z tym, Muminek powiedział głośno. To bardzo słabe zwierzęta te mrówkolwy. Dał znak Migotkowi i obaj pełni oczekiwania wpatrywali się w jamkę. Piasek trochę się poruszył, ale nic nie było widać. Bardzo słabe, powtórzył Muminek. Wierz mi, że na to, żeby zagrzebać się w piasku, potrzebują paru godzin. Tak, ale, wtrącił Migotek z powątpiewaniem. Możesz być tego pewien, powiedział Muminek, dając mu radośnie znaki uszami. Kilku godzin. W tej samej chwili groźna głowa o wytrzeszczonych oczach wystrzeliła z jamki w piasku. Powiedziałeś słabe? Syknął Mrówkolew ze złością. Zakopuję się w piasku w trzy sekundy, ani mniej, ani więcej. Pokaż nam w takim razie, jak to robisz, żebyśmy uwierzyli, że taka niebywała sprawność jest możliwa, powiedział Muminek pojednawczym tonem. Zasypię was piaskiem, ryknął Mrówkolew gniewnie, a kiedy razem z piaskiem wpadniecie do mojego dołu, to was zjem. Daj spokój, powiedział Migotek. Pokaż nam lepiej, jak idąc tyłem zagrzebujesz się w piasku w trzy sekundy. Zrób to tutaj, żebyśmy lepiej widzieli, jak się to robi, poprosił Muminek, wskazując na miejsce, w którym zakopał słoik. Czy myślicie, że będę zajmował się pokazywaniem sztuczek smarkaczom? Krzyknął Mrówkolew. Nie mógł jednak oprzeć się pokusie pokazania im, jaki jest silny i szybki. Fukając z pogardą, wylazł ze swej jamki. No, gdzie mam się zakopać? Zapytał wyniośle. Tutaj, powiedział Muminek, wskazując mu miejsce palcem. Mrówkolew wygiął grzbiet i przeraźliwie zjeżył grzywę. Precz mi z drogi, ryknął. Wejdę teraz pod ziemię, ale pożrę was, gdy wrócę. Wrzasnął, po czym ruchem rozpędzonego śmigła wkręcił się w piasek, a raczej prosto do słoika, który był zakopany w tym miejscu w piasku. Był tak zły, że nie trwało to rzeczywiście dłużej niż trzy sekundy, może nawet tylko dwie i pół. Nakładaj prędko przykrywkę, krzyknął Muminek. Odgarnęli piasek i mocno zakręcili przykrywkę na słoiku. Potem wydobyli słoik i potoczyli go w stronę domu. Zamknięty w słoiku Mrówkolew krzyczał i groził, ale piasek tłumił jego wrzaski. Coś okropnego, jaki zły, powiedział Migotek. Boję się pomyśleć, co by było, gdyby udało mu się wyjść ze słoika. Teraz nie wyjdzie, zapewnił go Muminek ze spokojem. A gdy wyjdzie, to mam nadzieję, że będzie przemieniony w coś straszliwego. Gdy stanęli przed domem Muminków, Muminek włożył łapki do ust i zawołał swych przyjaciół, gwizdnąwszy przeciągle trzy razy. Oznaczało to, zdarzyło się coś niebywałego.
Zbiegli się ze wszystkich stron i zebrali przy słoiku z zakręconą przykrywką. Co tam macie? Zapytał Ryjek. Mrówko lwa, powiedział Muminek z dumą. Prawdziwego, złego mrówko lwa, którego złapaliśmy sami. I nie baliście się? Zapytała panna Migotka z podziwem. A teraz mamy zamiar wrzucić go do kapelusza, objaśniał dalej Migotek. Żeby się przemienił w potwora, jak to było ze mną, dodał Muminek. Czy ktoś z was byłby łaskaw objaśnić mi, o co właściwie chodzi? Dopominał się żałośnie Paszczak. Przemieniłem się w potwora dlatego, że schowałem się w tym kapeluszu, wyjaśnił Muminek. Doszliśmy z Migotkiem do takiego wniosku. Teraz sprawdzimy to i upewnimy się o tym, jeśli okaże się, że i mrówkolew także przemieniony zostanie w potwora. Ale on może przecież przemienić się w cokolwiek bądź, krzyknął Ryjek. W coś znacznie gorszego niż mrówkolew i pożreć nas w jednej chwili. Wszyscy stali przez chwilę w milczeniu, przestraszeni, wpatrując się w słoik i wsłuchując w stłumione dźwięki wydobywające się ze środka. Ojej, jęknęła panna Migotka blednąc. Schowajmy się pod stół i siedźmy tam przez ten czas, kiedy będzie się przemieniał, powiedział Migotek. A kapelusz nakryjmy grubą książką. Nie ma doświadczeń bez ryzyka. Przykryjcie go natychmiast. Ryjek dał nurka pod stół, żeby się schować. Muminek, Włóczykij i Paszczak trzymali słoik nad czarodziejskim kapeluszem, a panna Migotka ostrożnie odkręciła przykrywkę. Mrówkolew w chmurze piasku wpadł do kapelusza, po czym Migotek z błyskawiczną szybkością przykrył kapelusz słownikiem wyrazów obcych. Potem wszyscy czym prędzej powchodzili pod stół i czekali. Z początku nic się nie działo. Wyglądali spod obrusa w oczekiwaniu z coraz większym niepokojem. Wciąż żadnej zmiany. Wszystko to bzdury, powiedział Ryjek. W tej chwili słownik wyrazów obcych zaczął się marszczyć. Ryjek z przejęcia ugryzł Paszczaka w palec. Uważaj, oburzył się Paszczak. Ugryzłeś mnie w palec. Oj, przepraszam, szepnął Ryjek. Pomyliło mi się, myślałem, że to mój. Tymczasem słownik marszczył się coraz bardziej. Kartki jego robiły się podobne do zeschłych liści, a z pomiędzy nich wyłazić zaczęły wszystkie obce słowa i rozłazić się po podłodze. Niech mnie gęś kopnie, szepnął Muminek. Ale oto znów zaczęło się dziać coś nowego. Z ronda kapelusza kapała woda. Po chwili już ciekła, aż wreszcie całe strumienie wody zaczęły spływać na dywan tak gwałtownie, że obce słowa, aby się uratować, powłaziły na ściany. Mrówkolew przemienił się tylko w wodę, powiedział rozczarowany Muminek. Zdaje się, że nie on, tylko piasek, szepnął Migotek. Mrówkolew na pewno pojawi się za chwilę. Czekali znów w ogromnym napięciu. Panna Migotka ukryła twarz na ramieniu Muminka, a Ryjek piszczał z przerażenia. Wtem na brzegu kapelusza ukazał się jeż, najmniejszy jakiego sobie można wyobrazić. Węszył w powietrzu i mrugał oczkami, rozczochrany i przemoczony. Przez kilka sekund panowała grobowa cisza.
Potem Muminek wybuchnął śmiechem, a po chwili wszyscy skręcali się i turlali pod stołem ze śmiechu i niebywałej radości. Tylko Paszczak się nie śmiał. Patrzył zdumiony na swoich przyjaciół, aż wreszcie powiedział: Nie mogę zrozumieć, dlaczego zawsze z powodu każdej rzeczy robicie tyle zamieszania. Wiedzieliście przecież, że mrówkolew się przemieni. Tymczasem mały Jerzyk uroczyście i trochę smutnie podreptał do drzwi, a następnie w dół po schodach. Woda przestała się lać, wypełniała teraz werandę niczym jezioro, a cały sufit pokryty był obcymi słowami. Gdy całą sprawę wytłumaczono mamie i tatusiowi Muminka, odnieśli się do niej bardzo poważnie i postanowili, że czarodziejski kapelusz należy zniszczyć. Stoczono go ostrożnie do rzeki i wrzucono do wody. A więc to stąd wzięły się obłoczki i magiczne przemiany, powiedziała mama Muminka, gdy stali patrząc na odpływający kapelusz. Ale one były takie miłe, te obłoczki, powiedział Muminek z żalem. Chciałbym, żeby wróciły. I te potoki wody i obce słowa, ciągnęła mama Muminka. Jakże ta weranda wygląda? I nie mam pojęcia, jak się pozbędę tych słów, które porozłaziły się po całym domu. Nie ma miejsca, gdzieby ich nie było. Wprowadziły wszędzie okropny nieporządek. Ale obłoczki były miłe, przyznasz sama, upierał się Muminek. Tego wieczora Muminek nie mógł zasnąć. Leżał, patrząc w jasną, czerwcową noc pełną jakichś tęsknych westchnień i tajemniczego szelestu kroków. Powietrze było ciężkie od zapachu kwiatów. Włóczykija nie było jeszcze w domu. W takie noce często wędrował samotnie ze swoją harmonijką. Ale tej nocy nie słychać było jego piosenek. Z pewnością udał się na jakąś odkrywczą wyprawę, wkrótce zapewne rozbije swój namiot nad brzegiem jeziora i nie będzie chciał sypiać w domu. Muminek westchnął. Było mu smutno, chociaż nie wiedział czemu. W tej samej chwili pod oknem rozległo się cichutkie gwizdanie. Serce Muminka podskoczyło radośnie. Podszedł cicho do okna i wyjrzał. Gwizdnięcie oznaczało sekret. Włóczykij czekał pod linową drabinką. Czy potrafisz dotrzymać tajemnicy? Zapytał szeptem, gdy Muminek zszedł na trawnik. Muminek z zapałem kiwnął głową. Włóczykij pochylił się i szepnął jeszcze ciszej. Kapelusz wylądował na łasze piaskowej niedaleko stąd, w dole rzeki. Oczy Muminka rozbłysły. Chcesz? Zdawały się pytać uniesione brwi Włóczykija. Na co Muminek radośnie zastrzygł uszami. Chcę! Jak cienie skradali się przez zroszony ogród i w dół nad rzekę. Leży za drugim zakrętem rzeki, mówił Włóczykij ściszonym głosem. Właściwie jest naszym obowiązkiem zabezpieczyć kapelusz, gdyż woda, która się napełnia, robi się czerwona. Ci, którzy mieszkają dalej w dole rzeki, wpadną w panikę na widok tej strasznej wody.
Powinniśmy byli o tym pomyśleć, powiedział Muminek. Czuł się dumny i szczęśliwy, że może iść z Włóczykijem w środku nocy. Dawniej Włóczykij zawsze sam odbywał swoje wycieczki. To gdzieś tutaj, odezwał się w pewnej chwili Włóczykij. Tam, gdzie zaczyna się ten ciemny pas na wodzie. Widzisz? Niezupełnie, odpowiedział Muminek, potykając się w ciemności. Nie widzę tak dobrze po ciemku jak ty. Ciekaw jestem, jak się do niego dostaniemy, zastanowił się Włóczykij, przystając i patrząc na rzekę. Szkoda, że twój tatuś nie ma łodzi. Muminek wahał się przez chwilę. Pływam dość dobrze, rzekł w końcu. Jeśli woda nie jest zbyt zimna, dodał. Nie starczyłoby ci odwagi, powiedział Włóczykij z powątpiewaniem. Właśnie, że to zrobię. Przepłynę, wykrzyknął Muminek, który nagle poczuł się ogromnie odważny. Gdzie to jest? Tam, po tamtej stronie, odparł Włóczykij. Wkrótce będziesz miał pod stopami łachę piaskową. Ale uważaj, nie wsadzaj łapek do kapelusza, trzymaj go za denko. Muminek zsunął się do przyjemnej letniej wody i popłynął pieskiem na środek rzeki. Był tam silny prąd i przez chwilę czuł lekki niepokój. Teraz widział już łachę, a na niej coś czarnego. Sterował ogonem w tamtą stronę i po chwili dotknął łapkami piasku. Wszystko w porządku? Zawołał cicho Włóczykij z brzegu. W porządku, powiedział Muminek i brodząc wyszedł na łachę. Zobaczył, że z kapelusza płynie w dół rzeki ciemna struga. Była to czerwona, przemieniona woda. Muminek wsadził łapkę do wody i polizał ją ostrożnie. Niech mnie gęś kopnie, wymamrotał. Przecież to sok malinowy. I pomyśleć sobie, że odtąd będziemy mieć tyle soku, ile zechcemy. Wystarczy tylko napełnić kapelusz wodą. I zachwycony wydał swój triumfalny okrzyk wojenny, który echem rozległ się nad rzeką. Pichu! No, masz go? Zapytał Włóczykij z niepokojem. Wracam! Odkrzyknął Muminek, brodząc znów przez wodę z ogonem związanym w mocny węzeł wokół czarodziejskiego kapelusza. Niełatwo było płynąć pod prąd, wlokąc za sobą taki ciężar, to też gdy wygramolił się na brzeg, był okropnie zmęczony. Jest! Wysapał z dumą. Dobra, powiedział Włóczykij, ale co my z nim teraz zrobimy? Nie możemy trzymać go w domu, odparł Muminek, ani też w ogrodzie. Ktoś mógłby go tam znaleźć. Może by w jaskini? Zastanawiał się Włóczykij. W takim razie musimy wtajemniczyć w to Ryjka, powiedział Muminek. To jego jaskinia. Pewnie trzeba będzie tak zrobić, powiedział Włóczykij, ociągając się. Ale on jest właściwie za mały, żeby powierzać mu taką wielką tajemnicę. Tak, zgodził się Muminek z powagą. Wiesz co? Po raz pierwszy w życiu robimy coś, czego nie możemy powiedzieć mamusi i tatusiowi. Włóczykij wziął kapelusz w objęcia i ruszyli w drogę powrotną wzdłuż rzeki. Gdy doszli do mostu, zatrzymali się nagle. Co się stało? Szepnął zaniepokojony Muminek. Kanarki, krzyknął Włóczykij, trzy żółte kanarki, tam, na poręczy mostu. Jakie to dziwne, że tu siedzą w nocy.
Nie jestem żadnym kanarkiem, zakwilił najbliżej siedzący kanarek. Jestem karasiem. Wszyscy troje jesteśmy uczciwymi rybami, zaświergotał jego towarzysz. Włóczykij pokiwał głową. Widzisz teraz, co ten kapelusz wyrabia? Te trzy małe rybki musiały wpłynąć do kapelusza i zostały przemienione. Chodź, pójdziemy prosto do groty i schowamy kapelusz. Muminek dreptał przez las tuż za Włóczykijem. Po obu stronach ścieżki coś trzaskało i szeleściło, więc czuł się jakoś nieswojo. Czasem zza pni drzew patrzyły na nich małe błyszczące oczka, czasem ktoś wołał do nich gdzieś z ziemi lub z gałęzi drzew. Piękna noc, usłyszał Muminek jakiś głos tuż za sobą. Piękna, odpowiedział odważnie, po czym maleńki cień przemknął tuż obok niego i zniknął w ciemnej gęstwinie. Nad brzegiem morza było jaśniej. Niebo i morze zlewały się z sobą, blado-niebieskie i migotliwe. Gdzieś z daleka wabiły się wołaniem ptaki. Świtało. Włóczykij i Muminek zanieśli czarodziejski kapelusz do jaskini i postawili go w najdalszym kącie dnem do góry, żeby nic nie mogło wpaść do środka. Postąpiliśmy jak można było najrozsądniej, powiedział Włóczykij. Ale pomyśl tylko, gdybyśmy mogli odzyskać nasze obłoczki. Tak, westchnął Muminek, który stał u wejścia do groty i patrzył w noc. Chociaż wątpię, czy świat byłby wówczas piękniejszy niż jest w tej chwili.